W leniwą niedzielę, kochani, mam dla Was fantastyczną sensację historyczną, w którym miesza się fikcja z wielką historią, moc akcji, całość aż prosi się o pełną rozmachu ekranizację. Hej, hej, moi drodzy, w ten cudny, nieco leniwy dzień witam Was Olga z Wielkiego Buka. Oczy królowej Olivera Clementsa od domu wydawniczego REBIS to pierwszy tom nowej, wciągającej, historyczno-sensacyjnej serii Agenci Korony, która zabiera nas, słuchajcie, w czasy Elżbiety I Tudor i pierwszych tajnych agentów. Spiski na skalę europejską, epickie konflikty, kłamstwa i oczywiście szepty na królewskim dworze. Słuchajcie, czyta się z wypiekami na twarzy. Europa, rok 1572, czas wielkich konfliktów i równie wielkiej walki o władzę. Elżbieta I Tudor zasiada na angielskim tronie, a jej największa przeciwniczka, Maria Królowa Szkotów, zostaje wygnana i przesiaduje w areszcie domowym. To właśnie podczas rzezi, podczas licznych konfliktów i spisków, które paraliżują zarówno Francję, jak i Europę, główny agent królowej, niejaki Sir Francis Walsingham, gubi bardzo kluczowy dla korony dokument. W jego odnalezieniu ma mu pomóc niejaki John Dee, myśliciel i alchemik, ślepo oddany królowej, gotowy zrobić dla niej wszystko. Teraz to właśnie od niego zależy przyszłość Anglii. Oliver Clements od pierwszego zdania, od pierwszego akapitu, od pierwszej strony rzuca, słuchajcie, czytelnika w wir szalonej, krwawej akcji. Nie pozwala nam ani na chwilę odetchnąć, ani od zbrodniczych potyczek, ani od spisków. Z rozmachem tutaj odmalowuje krajobraz europejski XVI wieku. Serwuje bardzo obrazowe opisy miast, panujących tam warunków, jak i tego, z czym mogli mierzyć się właśnie ich mieszkańcy w tamtym czasie. Wokół jest lepko, wilgotno, jest mglisto. Przez strony oczu królowej można wręcz, słuchajcie, poczuć unoszący się tam smród brudu, krwi, fekaliów. Całość natomiast oscyluje gdzieś między fikcją literacką a prawdą historyczną. Tutaj prawdziwe postacie mieszają się z całkowicie zmyślonymi bohaterami i idealnie dopełniają. Jak sami widzicie, mamy tutaj początek epoki elżbietańskiej, czasu największych przemian, ale też właśnie największych konfliktów. Czytelnik więc może spodziewać się czego? No właśnie, akcji. Akcji pędzącej na łeb, na szyję, spisków zarówno na tę światową, europejską, jak i kameralną skalę, a do tego oczywiście ludzkie namiętności i nienawiści. Clements jest, słuchajcie, w ogóle scenarzystą, więc w oczach królowej można dostrzec to jego specyficzne, bardzo dynamiczne spojrzenie scenarzysty właśnie.
Jego opowieść pędzi na łeb na szyję, nie zatrzymuje się ani na chwilę. Tutaj jest akcja, reakcja, nie ma chwili na oddech dla czytelnika i całość po prostu prosi się o ekranizację. Jeśli lubicie właśnie takie zaskakujące, historyczne klimaty, które poniosą Was właśnie w odmęty fikcji, jak i historii, to Oczy Królowej są właśnie dla Was. Razem z Domem Wydawniczym REBIS mamy dla Was Oczy Królowej do wygrania. Pytanie konkursowe brzmi, która opowieść historyczna, może to być serial, może to być film, może to być książka, może to być gra, może to być komiks, jest Waszą ulubioną i dlaczego? Absolutna prościzna. Swoje odpowiedzi wpisujcie w komentarzach pod filmem. Konkurs trwa przez tydzień i teraz uwaga, wyniki konkursu pojawią się wtedy na dniach, pojawią się we wpisie na społecznościach, to będzie osobny post, jak i pojawią się w opisie pod filmem. Taka zmiana, zwracajcie na to uwagę. Oczami królowej nie można się nudzić. Tę książkę czyta się dosłownie prawie na jeden haps, dlatego że ona pędzi na łeb na szyję i nie można się tutaj zatrzymać. Nie ma tutaj rozwlekłych opisów, nie ma tutaj przedłużających się dialogów, jest akcja, reakcja, tak jak powiedziałam. Całość opiera się oczywiście na dworskich spiskach, na wszystkich kłamstwach. Epoka elżbietańska wręcz opływała właśnie w tego typu zdarzenia. Na mnie największe wrażenie, tak jak powiedziałam, robi tutaj ta <laughs> atmosfera właśnie tamtej epoki. Czujemy ten smród, widzimy to błoto, tę wilgoć, tę lepką mgłę. Jest naprawdę przejmująco i można to sobie spokojnie wyobrazić. Po więcej Oczu Królowej zapraszam Was na bloga Wielkiego Buka. Tam znajdziecie wpis, tam znajdziecie również kategorie, w których mieści się wielkobukowym bingo, a linki do wielkobukowego bingo znajdziecie w opisie pod filmem. Możecie dołączyć do tej zabawy, do tego wyzwania książkowego w każdej możliwej chwili. Nie wahajcie się. A my w takim razie widzimy się już niebawem. Do zobaczenia! Pa, pa! A jeśli jeszcze tutaj jesteście, premiery książkowe lipca. Myśleliście, że sezon ogórkowy? Niekoniecznie, zaglądajcie tutaj. A jeśli jesteście nowi na Wielkim Buku, witam Was serdecznie. Jest to kanał literacki, książkowy, literatura gatunkowa, literatura piękna, kochamy książki. Zapraszam Was do subskrypcji, do kliknięcia dzwoneczka. Do zobaczenia!